Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Euro Truck Simulator tu na kanale, widzowie, dzisiaj wlatujemy do prawdopodobnie Europy, dzieli nas tylko, widzowie, tylko prom, więc zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie. I dzisiaj w planie jest kupienie kolejnej ciężarówki, wzięcie lekkiego, malutkiego kredytu. Ale to, widzowie, zobaczycie, oglądając odcinek do samego końca, bo tam też będzie dużo się naprawdę działo, więc nic innego nie pozostaje, jak tylko wbić i nic więcej w zasadzie, znaczy nic więcej, no wbić, zasubskrybować i zalajkować, bo naprawdę mi z tego powodu będzie bardzo miło. I lecimy dalej i nie zatrzymujemy się. I naprawdę będzie gituwa, tylko ja się teraz zastanawiam, by można było do Felixstowe się przewieźć. Albo zróbmy tak, że na pusto pojedziemy sobie do... Albo w sumie możemy się lekko... Albo nie, nie będziemy się transportować, tylko sobie weźmiemy do Kalis, do prom, do Kalis. Z Kalis sobie weźmiemy ładunek gdzieś na jeden ten, na jeden ładunek i będziemy w Europie.
W drogę.
Tylko dajcie mi dosłownie chwilę, a będzie naprawdę git.
Skręć w lewo.
I też, widzowie, zapraszam was na Discorda razem z Instagramem, znajdują się w opisie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Naprawdę warto jest też tam zajrzeć, bo tam jest też dużo się dzieje, dużo różnych informacji można uzyskać i najszybciej o filmach się dowiadujecie.
Skręć w lewo.
I tak jak wam, widzowie, właśnie też wspomniałem o nowej ciężarówce, to ona będzie trochę nie dla mnie, ale trochę dla mnie, bo nie będę brał znaczy będę inaczej, widzowie. To będzie ciężarówka taka dla kierowcy, ale także też będzie dla mnie, a ja będę dawał mu tą, którą teraz mam obecnie, czyli tą Scanię. Więc możliwe, że się możemy nie połapać, jeśli chodzi o...
Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
To jest otwarte, zamknięte, tu można wjechać? Tak by the way, ludzie, moi drodzy państwo, bo ja tak trochę na... A nie, to jest zamknięte, nie, jest otwarte, okej. Już miałem takiego lekkiego stresa. I... Au, no i właśnie zaryłem, nie miało tak to wyglądać. Lecimy sobie promem, au, po raz kolejny. Cicho.
I ta ciężarówka będzie taka półlotna, bo tą Scanię, którą teraz mam do gabarytów, to ona będzie wykorzystywana do takich działań jak, no by to można było powiedzieć, jesteśmy w Doverze, Calais, przepraszam, jesteśmy w Calais, więc jest git, jeśli chodzi o to. I teraz tak, ile jest tu gdzieś, jest mechanik. Dobra, to tak, F7, żeby tak na szybkiego sobie podjechać do mechanika. Tej Scanii na razie nie będę jakoś tak odwzorowywał, znaczy odwzorowywał, no zostawimy ją w gabarycie, tak jak jest. Są tu jakieś fajne ładunki w tym Calais, żeby tak wiecie, ładunek zrobić, a nie tylko biznesy, biznesy. A coś bliżej? 450 km, o, do Paryża można byłoby wyskoczyć. W sumie to jest potas. Weźmy sobie zamiast, weźmiemy sobie kozi serek.
Jedź bezpiecznie.
Kozi ser, tu już akurat prawa strona obowiązuje, na szczęście.
Skręć w lewo.
Na szczęście prawa strona.
Skręć w lewo.
Trochę nie lubię tej angielskiej lewej strony, ale to widzowie też wymaga przyzwyczajenia, jeśli chodzi o miasto i dane i te inne tego różnych typów, bo naprawdę no jest mega, jest mega, a wiemy jak jest.
Jedź prosto. Skręć w prawo.
Ja tu jestem po kozi ser.
Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi.
Dacie mi czy mi nie dadzą koziego sera? Powinni mi dać. Powinni mi dać.
Wybrano cel podróży.
Do Brukseli. Okej. No to my parkujemy. My parkujemy sobie i jedziemy z tym do Brukseli. Drm, dem, dem, dem. To jest ta moja naczepa. Więc okej, to jest Krone chyba. Jeśli się nie mylę. A zapytacie widzowie, jaka to będzie ciężarówka?
Okej, ruszajmy.
A zobaczycie pod koniec odcineczka, bo tam będzie kupywana, jeśli chodzi o chwilę, miejsce uwagi. Czekajcie. Tu, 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 tu. I mamy tak, 226 km do przejechania. Na spokojnie zrobimy to szybciutko.
Skręć w lewo.
Już chciałem lewą stroną jechać, ale się ogarnąłem.
Jedź prosto.
Ale ogarnąłem, o co chodzi.
Skręć w lewo.
Skręcam w lewo i jedziemy dalej. Ten jak przejechał, to ja też przejadę szybko. Żeby nie robić wielkiego sztucznego tłumu. Nie, to jest zwykła naczepa jednak. Dobra, myślałem, że krona. Myślałem, że krona, ale jednak nie krona, okej.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
I zaraz, widzowie, wbijemy 5000 na tej pięknej Skanii. Piękna to ona jest.
Skręć w prawo.
Ale też będzie iż taka, że na live'ie, widzowie, w niedzielę live o godzinie 8, 19, przepraszam, godzina 19 live. I wtedy, widzowie, będzie, jakby to można było powiedzieć, tą ciężarówką, którą dzisiaj kupię na odcinku, będziemy ją właśnie używać. Oddam ją w ręce kierowcy, która przeźmie tą ciężarówkę, a ja wezmę od niej tą, co dzisiaj na odcinku sobie kupimy. To nie będzie taka gabarytowa, jeśli chodzi o sprzęt cały. Jakby to można, no że nie pod gabaryty, tylko pod zwykły ładunek, aczkolwiek pod ładunek taki no, będzie dwuosiowa raczej, to jest pewne.
Trzymaj się lewej strony.
Nie przewaliłem, to jest cud. Cud, miód, malina, widzowie, cud. Tylko mogliby jechać. Mogliby jechać, byłoby naprawdę git. Byłoby cudownie. A nie, 17 na godzinę przez światła. Zdążyłem jeszcze. Okej, kola jakaś jedzie. Suntel kola. TP jakieś, paryskie. O, zielone, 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 jedziemy, jedziemy.
Zjedź w lewo.
Skręcam w lewo. No w Europie mnie dawno nie było. Możecie napisać, kiedy wyjeżdżaliśmy z Europy do Anglii. To naprawdę było parę lat temu. No parę lat temu, no parę dni temu, dokładnie. Tak się to można nazwać i ująć. 19 jest, tak? My za to zarobimy 34 tysiące, to będziemy mieli 163. No, 163. Jakoś ujdzie. A jak oddamy w ręce kierowcy tą Skanię w niedzielę, bo jeszcze do niedzieli będziemy jeździć na tej Skanii, czyli jeszcze w zasadzie jutro można byłoby powiedzieć, bo jak ja nagrywam to w piątek.
To jeszcze do niedzieli można wrzucić, znaczy to jeszcze na tej Scanii sobie pojeżdżę, a w niedzielę na live'ie zmieniamy. A dzisiaj dowiecie się już, jaką ciężarówkę bierzemy i nie miejcie mnie za złe, ale to była dobra decyzja, jeśli chodzi o tą ciężarówkę. Wiem, że o niej cały czas mówię, bo to jest dzisiejszy smaczek tego odcinka, a tą Scanią jeszcze jutro tak z 2-3 traski sobie zrobimy na zakończenie jej, bo będzie no troszeczkę czas u innego kierowcy zawita, a ta ciężarówka, która trafi, to trafi w ręce kierowcy i ona pierwszy kilometr tą ciężarówką wykona. A nam zostało 154 kilometry i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Już nawet tą ciężarówkę raz miałem, więc czy jeśli będę z niej zadowolony? Raczej tak. Ale to jeszcze nie wiem, bo to nie, taka, jakby to można było powiedzieć, żeby jeszcze nie zaspoilerować. No, w sumie widzowie zobaczycie. A będzie się rozchodziło o pewną kiedyś ciekawostkę, nie że ciekawostkę, ale było już kiedyś u mnie na live'ie, na odcinkach, więc wiecie, jaka to będzie. Jeśli ktoś w tym momencie jest na odcinku, to może napisać, jaka to będzie ciężarówka i jaką na live'ie też będzie można się spodziewać. A na live'ie zrobimy mega live'a, gdzie rozbudujemy tą ciężarówkę ponad skalę, a live będzie spory.
Trzymaj się lewej strony.
Więc nic innego nie pozostaje, jak tylko widzowie zasubskrybować kanał, zalajkować i oczywiście wbić też do kolegi na YouTube'a, tam też gości robi mega robotę.
Trzymaj się lewej strony.
Ja tu zjeżdżam? Nie, pomyliłem.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
Pomyliłem. Pomyliłem. O, jeszcze zarobiła mi. Jeszcze mi zarobiła. Ja nie chciałem do Lile wjechać. W sumie mogłem sobie ją odkryć, ale na razie nie. Czekajcie, bo w niego wjadę. A tego bym nie chciał. Czekajcie, bo zaczęły się lekkie problemy robić. Au, to zabolało. Ja się tam tu zmieszczę. Temu. Nie wiem, jak on tu małą. Tam to jest ciężarówka. No, a ja już się raczej nie zmieszczę przez tą ciężarówkę. Au, no dobra, jedziemy przez te... Zrąbałem, jeśli chodzi o to. Chyba, żebym sobie tu nawinął. Ale jak ja nawinę, to się nie zmieszczę, czekajcie. Przepuścimy ci, co tam są. Ja sobie wjadę tam w uliczkę.
Ciężarówką, ja wiem, że tak nie można, no ale bywa. Czekamy, aż przejadą te ciężarówki. Jakaś tam się potem nie napatoczyła. Dawać, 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 bo ja czasu nie mam. Dawać, dawać, dawać. Nawijamy. Szybciutko. Tu mi ta stoi. Ale to nic. Okej. Ja nawinę. No spokojnie. Doświadczenie level hard. Awaryjne. I szybciutko zwijamy dalej. Tu będzie takie fajnie nawinięcie teraz. Do lewej i nawrotka.
Obliczenie nowej trasy.
Okej. Iś, iś. Zahaczę, zahaczę. To jest już na dwa. Trzeba wziąć. No jedź, jedź, jedź. I troszeczkę kilometrów będę w plecy.
Przeliczam trasę.
O, 101. Kulturka. A tak to bym miał 15 w plecy. A po co nam to? I nam zostało 80 km. I też widzowie, to będzie zwykła ciężarówka. To nie będzie taka bajerowana, tylko będzie zwykła. Jak normalnie biała. Kolor też już wam mogę zdradzić, będzie bialutka, więc idealnie. A jak najwyżej to ją na live dopracujemy, a na razie ona będzie czysta dla samego kierowcy. 90. Jeszcze się zastanawiam tylko nad kabiną w tej ciężarówce, albo w tej ciężarówce, bo to też jest ważne. Też jest bardzo ważne. A tak się zagadałem, że musiałem pomylić trasy. Ja wiem, że w prawdziwym życiu tak nie powinno być, więc nie róbcie tego w domu, po prostu. Bo tak nieładnie. I jesteśmy w Belgii. O ja, widzowie, Belgia wita. Nam zostało 68 km, już 67. I szybciutko, gładko pędzimy 122 na godzinę. Chodź tym dafem. Dem, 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 Też wam, widzowie, przypominam o specialu na 1000 subskrypcji. Tak, będzie special na skok na bungee. Ten, kto nie widział, to macie na dole na odcinku jest wszystko wytłumaczone, co będę robił i normalnie special jest, więc tylko zostawiać, udostępniać i się normalnie bawić, bo naprawdę, naprawdę będzie mega, mega będzie. A nam zostało już 35 km, więc już naprawdę niedużo, a jest 21:15 eurotruckowego czasu gry. I dojeżdżamy do bazy, rozładują mnie i kupujemy.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Czemu ja tego zakrętu wcześniej nie widziałem? Musiałem dać po oponach.
Skręć w lewo.
Zajeżdżamy w zakręt. To jeszcze trochę daleko od 20 km od firmy. Trochę jest, jeśli chodzi o ten kawałek. Okej, lampeczki sobie zapalimy, żeby drogę lepiej było nam widać. Bo tak niedostrzeżona jest. I let's go dalej. Let's go, let's go, let's go. 10 km. Zaraz się dowiecie, co to będzie za ciężaróweczka.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Będzie naprawdę dla mnie miła i przyjemna. Dwuosiowa.
Skręć w prawo.
No nie wyhamował naprawdę. A i tak zielona, okej. No to git. To gituwa. I jesteśmy w Brukseli.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Oh yeah. Miasto Bruksel.
Skręć w prawo.
Skręcam że w prawo. Pojedziemy sobie odkryć jeszcze przed zakupem. Jeszcze przed zakupem odkryjemy sobie te dwa pointy. I przy ostatnim poincie zaparkujemy i kupimy, że w końcu.
Skręć w lewo.
W końcu będzie ten czas.
Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem.
Okej, dobra, parkowanie zaliczone, super, fajnie. Nie będę tam na razie jechał. Będziemy sobie kulturalnie. Odkryjemy sobie te dwa znaczy te dwa pointy.
I lecimy dalej. Oczywiście tej Scanii nie sprzedajemy, tak jak wcześniej mówiłem. Ja mam szczęście normalnie do tych świateł. Dzisiaj. To hit. Dobra, tu jest agencja raczej. Jak tu jest agencja, to tam powinna być albo... No w sumie agencja dwa razy w mieście. Rzadko się zdarza. Bardzo rzadko się zdarza taka dwa razy agencja, aczkolwiek miałem takie sytuacje, nie, właśnie nie wiem, czy to będzie tu, czy to nie będzie tu. Nie, to nie będzie tu raczej, bo tu jest Iveco. Tak jest. Tu jest Iveco. I tu się, widzowie, zatrzymujemy. Bierzemy taką malutką pożyczkę bankową. I teraz tak. Przed zakupem ciężarówki weźmiemy sobie kierowcę, weźmiemy sobie tą taką pożyczkę piękną. Ile mamy teraz? Weźmiemy sobie na wszelki wypadek dwie. To nie jest taki pierwszy piękny zarobiony milion, więc się nie cieszmy aż tak bardzo. Ale teraz tak. Usługi, nie. Agencja pracy, dokładnie tak. Co my tu mamy? Weźmiemy sobie Monikę, bo ona już kiedyś u mnie tu robiła. Musiałem ją przez przypadek zwolnić. Okej. Mamy ciężarówkę. Super. Teraz tak, dajemy Skanię, dajemy jej jakby. Znaczy, wiemy, o co chodzi, nie? Że tą Skanię, którą mamy, dajemy sobie. Tylko muszę zobaczyć jeszcze na licznik, jaki był. Zapamiętajmy, licznik 5204. No, ładnie dajemy, jeśli chodzi o to wszystko, więc nie ma jakby żadnego problemu. I tak, dobra, nie kariera. Gdzie jest moja firma? To jest moja firma, dobra, zarządzaj ciężarówkami. A nie, ona u mnie zostaje ta Scania, dobra, przypomniałem sobie. I teraz tak, gdzie jest o, dealer ciężarówki i tak, widzowie, to jest DAF. To jest dokładnie to. I to będzie nowszy DAF z nie XD, tylko XF. Tylko gdzie on jest? To jest XD czy XF? XG. A XF-a nie ma, nie? Jest XD, XF jest, dobra. Ale on jest za tyle. To ja na razie go nie chcę za tyle.
Ale w sumie się opłacał. Więc dobra, weźmiemy sobie takiego. Tylko jeszcze jedną pożyczkę musimy wziąć w takim razie, usługi. Tylko że przemalujemy też go na biało, nie? Tego DAF-a, bo wiemy, że to już jest DAF. Gdzie są te usługi? Jeszcze się muszę nauczyć tych zakładek chorych. No dobra. Okej. Dealer ciężarówek, DAFik. No i to jednak będzie jednoosiówka, więc też jest git. Git, nie git, ale jest naprawdę potężna. Bo nie można dwie osiówki zrobić? Można, ale się opłaca? Opłaca się. Dobra. To git, to stoi. I tak, ona widzowie będzie zwykła. Najzwyklejsza ciężarówka. Najzwyklejsza ciężarówka, tylko kolor jej zmienimy na biały. Na white. O, gituwa. Szkoda, że nie ma. Szkoda, że nie ma tutaj. Bo to jest XD czy XF? Jeszcze tak zobaczymy. Jest G+. To jest XD. No dobra, weźmiemy sobie tego po prostu, tylko że... A zostawimy go w jednoosiówce, ładnie wygląda. Szczerze powiedziawszy. A najwyżej na live'ie zrobimy z niego kawał potęgi. Tu nic nie zmieniamy, to będzie zwykły po prostu dafik, którego kupimy. Tylko zmieniamy kolor, zakopiamy. Cyk. I dajemy jej kierowcy i widzowie. Czy ja ją kupiłem, żeby dać ją kierowcy? To miał być na odwrót trochę. No, dobra. To dajcie mi chwilę, zarządzaj ciężarówkami. Wsiądź za kółko. Nie to. Jest moja skania, tu jest moja skania. Daj. Wsiądź za kółkiem. Jednak zmieniamy jeszcze, bo to do live'a będzie organizacyjnie. A tą ciężarówkę dajemy na razie pani Monice. O, sama sobie wzięła i git. I widzowie, ja wam dzisiaj serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku na tym kanale. Elo!